Spójrzmy, jakim składem zagra dzisiaj Barcelona. W bramce Marc-André ter Stegen. W obronie Jules Koundé wystąpi razem z Jordi Albą na bokach. Frenkie de Jong oraz Sergio Busquets zagrają na środku pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski.
Ter Stegen. Con el 23, Koundé. Con el 4, Ronald Araujo. Con el 24, Eric García. Con el 18, Jordi Alba. Con el 5, Sergio Busquets. Con el 21,
A oto skład Bayernu Monachium na dzisiejsze spotkanie. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego 1-4-4-2.
gracias por estar allá.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji. Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwiobieg drużyny.
Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Niepotrzebna strata i może być groźnie. Przeciwnik nie odpuszcza. De Jong. I teraz piłka u Monachijczyków. Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
To gracz tego samego gatunku co legendarny Gerd Müller. Niekoniecznie efektowny, ale zawsze zabójczo skuteczny, jeśli obrońca da mu odrobinę miejsca. Napastnik z takim wykończeniem to po prostu skarb dla drużyny.
I piłkę ma Ousmane Dembele. Jordi Alba. Gra szybka, od nogi do nogi. Przeciwnicy, uwaga, będą prowadzić! Dobrze obroniony strzał.
Szybkie wykonanie, mamy krótkie rozegranie. Wrzuca piłkę w pole karne. Spokojnie teraz bramkarz po tej centrze. Źle Barcelona, tracą piłkę. Frenkie. Ponownie Frenkie de Jong. To nie mogło zaskoczyć Neuera. Matthijs de Ligt. Piłka do Musiali. Sadio Mane. Bez problemu odbierają piłkę. A teraz z piłką Müller. Popatrzmy! Proszę Państwa, huknął jak z armaty. Aż szkoda, że obok bramki. Z piłką Pedri. Busquets. Przyjmuje Koundé. Sergio Busquets. Z piłką Pedri. Jordi Alba. Do Pedriego. Frenkie. Przyjmuje Koundé. Dembele. Z piłką Robert Lewandowski. Ponownie Frenkie de Jong. Piłka w rękach bramkarza. Niebezpieczeństwo zostaje zażegnane.
Świetne ustawienie golkipera było tu kluczowe, ale ten strzał też nie był szczególnie wymagający.
De Jong. I piłkę ma Ousmane Dembele. Co za parada Neuera! Mistrz! Krótkie rozegranie spod chorągiewki. No i w prosty sposób blokuje to dośrodkowanie. Jordi Alba. Dobry teraz miał pomysł Müller. Tracą szansę na zagrożenie rywalom. Świetnie teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg. Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Bawarczycy zaczną z rogu boiska. Jest okazja do objęcia prowadzenia.
Stawiają na krótkie rozegranie. Musiala przy piłce. Wyjaśnia sytuację w polu karnym. A było naprawdę groźnie. Frenkie. Przyjmuje Koundé. Z piłką Pedri. Jordi Alba dostaje podanie. Pewna interwencja, brawo. Krótko rozegrany stały fragment. I teraz uderza. Tak, teraz zrobił to, co było trzeba. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Alphonso Davies. Dobrze odebrana piłka. Rywale zaczną z autu. Skutecznie teraz broni piłkę. Gol! Tak, tylko nie po tej stronie, co trzeba. Mamy bramkę samobójczą, proszę Państwa.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Czy mogli tego uniknąć? Zapewne tak, ale na gdybanie przyjdzie jeszcze czas. Gra toczy się dalej.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Koundé z piłką. Przyjmuje Koundé. Fati przy piłce. Busquets. Podanie dochodzi do Ousmana Dembele. Indywidualna akcja. Może być ciekawie. Szuka dośrodkowaniem Lewandowskiego. Zanosiło się, że będzie groźnie, ale obrońca popisał się teraz świetnym odbiorem.
Statystyki pokazują, że Bayern ma problemy z utrzymaniem się przy piłce. Rezultat widniejący na tablicy wyników mówi nam jednak, że to wcale nie posiadanie piłki gwarantuje korzystny wynik w meczu. Owszem, mają piłkę rzadziej od rywala, ale w konkretach wypadają lepiej, skuteczniej i teraz są zdecydowanie bliżej zwycięstwa.
No i ponownie muszą się bronić. Dobra piłka, może być niebezpiecznie. No i nic z tego nie będzie. Nie poradził sobie tutaj z obrońcą. I Bayern wznowi grę z rzutu wolnego. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Joshua Kimmich.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę.
Bueno, cambio radical en el Barça.
I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League.
Tres sustituciones a la vez. Sale del terreno de juego con el 10, Ansu Fati. Con el 7, Dembélé. Y con el 24, Eric García. Entrará en el terreno de juego con el 14, Memphis Depay.
I teraz Bawarczycy stracili piłkę.
Con el 22, Rafinha. Y con el 15, Christensen.
Wjeżdża jak w masło. Świetnie się zachował we własnym polu karnym. Jules Koundé. Adresatem podania Busquets. Lewandowski ma piłkę. Czy będzie remis? Gol! Tak jest! Piłka w siatce! No, wyrównali teraz Katalończycy i pewnie będą chcieli powalczyć o wygraną.
Oglądamy teraz powtórkę tego gola po cierpliwie budowanej koronkowej akcji. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
I mamy remis. 1-1. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Z piłką Pedri. Przy piłce Memphis Depay. I Jordi Alba. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Tu nie było żadnego niebezpieczeństwa. Łatwa wrzutka. Dayot Upamecano. Sadio Mane. I mamy stratę Barcelony. Z piłką teraz Mane. Zbliża się do pola karnego. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Teraz biegiem muszą wracać do obrony. No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Z piłką Pedri. Jordi Alba ma piłkę. Piłka szybuje w pole karne. Dośrodkowanie bez problemu wyłapuje bramkarz.
Mane. A teraz będzie dobra okazja. Oj, nad poprzeczką, a wyglądało, że będziemy mieli bramkę.
Ahí está un cambio en el Bayern de Múnich. Sale de la cancha con el 42, Musiala.
A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew.
Le sustituirá con el 8, Goretzka.
Sergio Araujo. Jordi Alba. Sergio Busquets. Depay ma teraz piłkę. Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu. Gol! A jednak nie ma gola! Jakim cudem bramkarz przerzucił piłkę nad poprzeczką? Niewiarygodne!
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas. Czy to wykorzystają?
A teraz uwaga! Przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Bardzo ładne podanie górą. Sergio Busquets. Jordi Alba dostaje podanie. Barca rozpocznie z autu. Bardzo dobra, pewna interwencja bramkarza po tym uderzeniu z dystansu. Lewandowski. Pedri stracił piłkę. Müller. Thomas Müller. Bawarczycy nadal przy piłce. Sędzia zastosował korzyść. Wyszło na jego, ale podjął ogromne ryzyko tym ślizgiem. Barcelona wznowi z rzutu wolnego.
Ahí está un cambio en el Bayern de Múnich.
Zespół Bayernu przeprowadza teraz zmianę.
Con el 18, Sabitzer. Entrará en la cancha con el 21, Lucas Hernández.
Budują akcję, są coraz bliżej. Jeśli teraz strzelą, chyba nie wypuszczą wygranej z rąk. To nie mogło zaskoczyć Neuera. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Świetne teraz zachowanie, znowu są przy piłce. Leon Goretzka. Goretzka teraz przy piłce. Ma piłkę teraz Mane. I wślizg w szesnastce. Tym razem ryzyko się opłaciło. Jordi Alba.
Sané teraz z piłką. Okazja! Nie zepsuć tego! Bramka! Nie, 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 jednak nie, chorągiewka w górze. Tak, to był minimalny spalony.
Ahí está un cambio.
Niewiele zabrakło, umówmy się, ale bramka nie będzie uznana. Za chwilę grę wznowi zespół broniący.
Con el 17, Mané.
Będzie zmiana.
Le sustituirá con el 7, Gnabry.
Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Busquets. Może inni by odpuścili, ale Barca atakuje w końcówce. Remis to za mało. To nie mogło zaskoczyć Neuera. Pozostało już tylko 120 sekund. Co za błąd teraz! Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? A więc jednak gwizdek. Mimo zastosowania korzyści stracili piłkę. Sędzia decyduje się więc przerwać teraz grę. Słuszna decyzja. Jordi Alba. Memphis Depay za linię obrony. Ależ to była istotna obrona. Gdyby nie bramkarz, drużyna znalazłaby się w prawdziwych opałach.
Zgadzam się, w końcowej fazie spotkania przy remisowym wyniku tego typu interwencje są na wagę złota.
De Jong ma teraz piłkę. Zablokowany ten strzał.